Halo, halo, witam was serdecznie. Ja jestem Żółte Jajo, a to jest pierwszy odcinek Żółtych Informacji. Pierwszą sprawą, którą zajął się nasz reporter Bardoszuk, była sprawa z nielegalnym napadem. I nie byłoby nic w tym dziwnego, bo takie rzeczy się zdarzają i osoby zostają karane. Ale ten przypadek był trochę inny ze względu na uczestniczącą w niej osobę. Zapraszam na materiał Bardoszuka pod tytułem Nielegalny napad. Moje dochodzenie rozpocząłem od miejsca, gdzie wszyscy rozpoczynają, którzy wchodzą tutaj do tego świata, Stan Lakeside, a to jest forum o tym adresie stanlakeside.pl. Każdy z Was może się tu zarejestrować i sobie to wszystko poczytać. Najważniejszym punktem, który powinni znać wszyscy ludzie mieszkający w Stan Lakeside, to jest oczywiście regulamin forum ogólny oraz punkty karne. A więc najpierw uświadommy sobie, według naszych informacji od anonimowego rozmówcy wychodziło, że tam zostało złamane parę punktów regulaminu, między innymi atak na zielonej strefie, bo początek ataku niestety rozpoczął się na wysokości szpitala w samochodzie. Koleś, który chciał napaść, po prostu zaczął. A regulamin wyraźnie mówi: brak przestępstw i wykroczeń na obszarze 25 metrów wokoło, czyli właśnie to jest zielona strefa. Poczytajmy jeszcze sobie to. Zakaz cokolwiek robienia przy bankomacie również. Dotarłem również do materiału, za który oczywiście musiałem dużo, dużo zapłacić, w którym jest próba wytłumaczenia już naprawdę pod dużą, dużą presją osoby zaatakowanej przez atakującą. I tam możecie również zobaczyć, kto atakował.
Tu przeczytaj se, debilu, kurwa, i
Stary, dohamowywałem cię. Co myślisz, że kurwa, że jak
Ale co z tego, jak byłeś w samochodzie, downie, kurwa!
Mnie chuj interesuje, w czym ja byłem.
Jak w czym byłeś, kurwa, popatrz sobie!
Kurwa ty.
Jest z nami na antenie poprzez telefon Bardoszuk. Bardoszuk, powiedz mi, jak ta sprawa się skończyła? A więc ta sprawa zakończyła się całkiem nieźle, no bo jeżeli można tak powiedzieć, oczywiście, chociaż poszkodowany na pewno troszeczkę czuł niesmak. Otóż koleś ten rozwiązał go i puścił go wolno, oczywiście ani nie przeprosił, ani nic. No ale cóż, no to co my wiemy, a nie wiedział ten koleś, to to, że wiemy, kto go zaatakował, bo takie informacje nie są możliwe do wiedzenia, jeżeli żyjesz tam w stanie Lakeside. Także i ty, drogi widzu, jeżeli żyjesz w stanie Lakeside, nigdy nie wykorzystuj tego, co tutaj usłyszysz, bo to jest nielegalne. A to, że osoba, która porwała, jak widzicie tutaj, to jest bardzo znana osoba i popularna w świecie wirtualnym, w świecie gier oraz również jest właścicielem stanu Lakeside, także pozostaje troszeczkę niesmak.
Jak ktoś to powiedział, tak po cichu i za plecami, pewnie nadawał na żywo. I aż w tym momencie nasuwa się na myśl słowa starej piosenki Show Must Go On. No tak, niestety często bywa w tym świecie. A teraz zapraszam was na dokument Jeden dzień z życia kopacza. Kopacz to jest osoba, która zbiera materiały, przerabia je i sprzedaje tak naprawdę wszystko, co rozbudowuje się w Lakeside. To dzięki nim, ich ciężkiej pracy i materiałom, którą przywożą. Także zapraszam na dzień z życia z kopacza. Znowu Bardoszuk. Kopacz zaczyna pracę z samego rana, a nawet jeszcze późno w nocy, poprzez dotarcie na miejsce, skąd będzie wykopywał różne surowce. W tym miejscu spotykają się również inni kopacze. Dzień dobry, moi drodzy. Ja spotkałem się z kopaczami. Proszę pana, czy mógłby pan powiedzieć, co jest największym problemem w wykonywaniu waszej pracy?
Myślę, że dojazd.
Dojazd. A ten drugi pan?
Niebezpieczeństwo.
Czyli napady, tak?
Tak.
A pan co myśli? Halo, pan z tą ciężaróweczką?
Zgadzam się z tamtym panem.
No ja również niestety. A jak teraz, a co państwo myślą o tym nowym systemie, o tym, że ceny się zmieniają i tak dalej?
To ja powiem. Coś innego. Jakieś dodało świeżości.
Mhm. Na pewno to chyba jakoś pobudzi rozgrywkę, co nie?
No.
Bo będzie trzeba wtedy, wiecie, przewidywać ceny i tak dalej. A pan co myśli w czapce?
Kurde. Fajna sprawa, bo dużo się zarobi.
O tym, co mówili na końcu ci kopacze, czyli nowym systemie, opowiem wam Zute Jajo w studio, a ja wracam z powrotem na pole i na kopanie.
75 900, proszę pana. Bardzo polecam. A ja wiem, no. Ja właśnie też wczoraj myślałem, czy kupić Iveco.
Korzystając z tego, że jest spokojnie i cicho, chciałbym ci zadać pytanie, Mr.
Wiadomo, więcej pojemności sobie myślałem, że więcej pieniążków, ale wczoraj poleciłem Iveco na prostej drodze w Bratislawie.
Bardoszuk. Co możesz powiedzieć o ludziach, którzy tu przyjeżdżają? No większość z nich to są porządni ludzie, tacy jak ja, którzy ciężką pracą próbują coś zrobić, no ale zdarzają się wyjątki ludzi, którzy po prostu nie dość, że sprzedają swoje, to jeszcze zaczają się na ciebie i spróbują zaatakować ciebie i odebrać to, co ty swoją ciężką pracą zdobyłeś.
Dopiero na takich wolnych dróżkach, ale sobie kurde radzi wariat. 50 mniej miejsca, ale radzi sobie nieźle. O Jezu, proszę pana, nie wiem, to diabeł zderzyłem się przy 60 na godzinę z jakimś sprinterem.
Ale oczywiście to nie zdarza się, znaczy zdarza się często, ale to nie są wszyscy. Większość kopaczy to naprawdę bardzo w porządku ludzie, którzy bardzo ciężko pracują.
Gościu zemdlał, a ja w sumie to nic mi nie jest. Zemdlała, a ja w sumie to nic mi nie jest. O, chyba 100 pancerza ma. Gdzieś tak około.
Ej, i bekłem właśnie, i bekłem z papieru właśnie, gdzie jeszcze na dodatek. O. O, to lepiej się starać o odszkodowanie jakieś czy coś.
Dobry Jezu.
Dobry.
No kurwa, słyszałeś ten głos? Wydaje mi się, przyjacielu, że będziemy mieli kłopoty. Dlaczego tak sądzisz, Mr Bardoszuk? No bo mam już spore doświadczenie i ton tego głosu nie wróży nic dobrego. Kolejnym etapem tej pracy po wykopaniu już surowca jest dostarczenie go do miejsca, gdzie można go przetworzyć na surowiec, który będziemy w stanie sprzedać. Swoją drogą w tym czasie zacząłem się obawiać po tym, co powiedział mi Bardoszuk i czy rzeczywiście nas coś grozi, ale piękność tych widoków i podróży mnie troszeczkę uspokoiła. Właśnie MR Bardoszuk mówi, że dojeżdżamy tutaj do przetwórni, gdzie będziemy przetwarzać skałę, bo skałę wykopaliśmy w materiał, który jest bardzo cenny, a mianowicie cement. Bardoszuk, Mr. Bardoszuk, czy mamy się na czym skupić? Po prostu bądź ostrożny. Właśnie przetwarzamy ostatnie skały na cement i będziemy lecieć sprzedać.
Andrzej, wiesz, że tu zajedziemy.
To co, Mr.
Nie no, na Andrzeja nie zajedziemy.
Bardoszuk, to już chyba połowa roboty za nami. No, połowa roboty na pewno, ale to była ta bezpieczniejsza połowa. Teraz zaczną się na pewno schody. Podejrzewam, że jak będziemy wracać ze skupu, to te małolatki będą chcieli nas napaść, ale czas pokaże. No miejmy nadzieję, że nie, moi drodzy widzowie, a my udajemy się na skup. No wreszcie dojeżdżamy do miejsca, gdzie każdy kopacz uśmiecha się, jak je widzi, czyli skup surowców, prawda, Mr. Bardoszuk? Tak, oczywiście tutaj sfinalizujemy swoją pracę i za swoją ciężką pracę zostaniemy nagrodzeni. Czyli co? Czyli jednak przesadzałeś trochę, obawiając się tego? O nie, mój drogi, poczekaj jeszcze chwilę, teraz to jeszcze pikuś, poczekaj, aż będziemy wracać. A tutaj proszę cię, miej oczy szeroko otwarte i nasłuchuj się, co ludzie mówią.
Ale tu nie wolno, nie rozumiesz? Ty jesteś głupi, nie będę z tego akcji robił. Tylko tu. Tu, tutaj, kurde. Dobra.
No i to jest to, o czym ci mówiłem. Teraz gówniarze na bank się zaczają za nami koło mostu i spróbują nas zaatakować. Naprawdę myślisz, że coś nam grozi? Ja nie myślę, ja to wiem. Posłuchaj mnie uważnie. Będziemy dojeżdżać do mostu. Jeżeli zobaczysz jakiś samochód, zablokowany most, ty padasz od razu na dół, a ja się tym zajmę. Rozumiesz? Pod żadnym pozorem nie wychodź z ciężarówki. Na pewno? To weź chociaż kamerę moją z sobą. Dobra, wezmę twoją kamerę, ale ty nie wychylaj się, ja to wszystko załatwię. Co masz na myśli? Mam broń, będziemy się bronić. Dobra, skup się, kurwa, stoi głowa nisko, nie wychylaj się, nie wychodź pod żadnym pozorem, dobra, ja to wszystko załatwię. Kurwa, podjedziecie, będę strzelał, wypierdalać, nie podjeżdżać! Wypierdalaj stąd już! Wypierdalaj stąd! Wypierdalać stąd już! Już wypierdalać stąd!
Wszystko w porządku z tobą? Tak, kurwa, ale co to było? No jak co było? No gówniarze chcieli, czekaj. Gówniarze chcieli nas napaść, no ale im się nie udało. Ale został jeszcze jeden. No tak, ale on nie ma broni, zostawię go. Wiesz co, Mr. Bardoszuk, ja myślę, że już nasz dokument trzeba skończyć. No naprawdę był niesamowity i chciałem ci bardzo podziękować za to, że poświęciłeś czas dla nas, przewiozłeś nam. No i że uratowałeś nam życie. Nie ma za co. Halo, halo, witam was w studia, jestem Zute Jajo i moi drodzy, jest z nami Bardoszuk. Halo, halo, Bardoszuk, czy mnie słyszysz? Tak, słyszę cię bardzo dobrze. Muszę przyznać, że naprawdę musisz być bardzo odważny, bo ten dokument jest po prostu, no nie wiem, jest wszystko. Ciężka praca, napad, walka o życie i ucieczka. Tak, no niestety, życie kopaczów jest bardzo, bardzo ciężkie. Ale jeszcze mam dla was jedną smutną wiadomość. Właśnie niedawno dowiedziałem się, że Mr. Bardoszuk miał poważny wypadek. Nawet dotarłem do nagrań z tego wypadku, które wam oczywiście pokażę. Ale całe szczęście jest już w porządku. No stracił ciężarówkę. Myślę, że niedługo odkupi sobie i będzie mógł dalej znowu jeździć. No nic, trudno. My życzymy Mr. Bardoszukowi wszystkiego dobrego, żeby szybkiego powrotu do zdrowia i kupna ciężarówki, jak najmniej takich napadów. I zapraszam na kolejny odcinek Zute Informacje Stanu Lakeside. Trzymajcie się ciepło, hej! Ry.
Pozdrawiamy
Pozdrawiamy
Pozdrawiamy Zute Jajo.
żółte jajo.
Zute.